Najważniejsze było dla nas, żeby dom był parterowy. To była podstawa, duże okna i to, żeby w przyszłości mieć, jak już przestaniemy pracować, mieć dom, który będzie tani w użytkowaniu i to się nam na ten moment bardzo dobrze sprawdza.
Z każdego pokoju, z każdej sypialni mamy wyjście na jakiś taras. Z jednej strony wyjście na taras od kuchni, z drugiej strony dwa tarasy, jeden, który jest całkowicie w cieniu od strony północno-wschodniej, a drugi, który jest od południowej, który jest całkowicie słoneczny. To wynika właśnie z preferencji bardziej słonecznych Anny, moich bardziej cieniowych. Zacienienie jest z jednej strony realizowane przez żagiel na konstrukcji, która jest na tarasie. Drugi element to są roletki, które zacieniają około sześćdziesiąt siedem procent światła, które wpada do domu, a co za tym idzie także ciepła. Roletki nie braliśmy pod uwagę podczas projektu, natomiast pierwsze doświadczenia zimowe w mroźny, około minus piętnastu stopni dzień. Podczas śniadania mieliśmy trzydzieści sześć stopni z uwagi na to, że słoneczna pogoda generuje tego typu ciepło.
Korzystanie z refleksolii jest bardzo fajne, bo to jest zasłona, która w przeciwieństwie do takich tradycyjnych rolet zewnętrznych może być spuszczona przez cały dzień i nie powoduje, że wewnątrz jest ciemno. Postawiliśmy na prostotę, czyli mamy to, co absolutnie jest wymagane w domu pasywnym, wentylację mechaniczną, plus pompę ciepła gruntową do ogrzewania domu.
Mamy doświadczenia już cztery sezony zimowe. Pompa ciepła zasila ogrzewanie podłogowe, tylko ogrzewanie podłogowe jest nieco charakterystyczne, a mianowicie jest usadowione pod płytą fundamentową, dwudziestocentymetrowa warstwa betonu, temperatura czynnika grzewczego to jest dwadzieścia sześć stopni. Przy maksymalnie ujemnej temperaturze, czyli bodajże minus dwadzieścia pięć stopni, krzywa grzewcza obowiązuje na tej pompie ciepła do minus dwudziestu pięciu, dwadzieścia sześć stopni na powrocie z rurek. I to całkowicie wystarczy. Myślę, że także zaizolowanie domu jest czynnikiem, który ma tutaj duże znaczenie. Bezwładność właśnie tego ogrzewania jest w naszej ocenie całkowicie zaletą. Niezależnie od tego, czy nagle się stanie na dworze powiedzmy z plus pięciu, minus piętnaście, nas to kompletnie nie dotyczy. U nas się temperatura wewnątrz domu nie zmieni.
Ważnym elementem w ekonomii domu jest rekuperacja, czyli odzyskiwanie ciepła wychodzącego.
Mhm.
Jak nas pani Agnieszka Figielek edukowała w momencie projektowania domu, był to element obowiązkowy. Natomiast dodatkowo zależało nam na tym, żeby to była nie tylko odzyskiwanie ciepła, ale odzyskiwanie wilgoci, czyli jest to rekuperacja z wymiennikiem entalpicznym.
Pobiera wilgoć tak samo jak rekuperator pobiera ciepło z wychodzące i wkłada to ciepło do wchodzącego powietrza. Tak samo przetwornik entalpiczny pobiera wilgoć z wychodzącego powietrza i wkłada do wchodzącego powietrza, w związku z tym utrzymuje się mniej więcej oczywiście ta sama wilgotność w domu. Powietrze do wentylacji jest pobierane poprzez G W C żwirowe. To jest tylko i wyłącznie przepuszczenie powietrza dwa i pół metra pod ziemią przez około czterdzieści ton żwiru o dość grubej frakcji. No i to się fantastycznie sprawdza, czyli stosujemy G W C i zimą, i latem. Temperatura trzydzieści pięć stopni na dworze powoduje, że do nas dociera rząd dziewiętnastu stopni, ale po całym dniu w ten sposób ta temperatura już rośnie nawet do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza, czyli nagrzewa się. Często w nocy przełączamy na czerpnię na ścianie, żeby on mógł się zregenerować.
Kominek w domu pasywnym jest rzadko spotykanym rozwiązaniem. Pani architekt obawiała się, że będziemy przegrzewać dom, natomiast mnie bardzo zależało na tym, żeby kominek był, bo bardzo lubię ogień w kominku. Nie korzystamy z niego intensywnie, na pewno nie stanowi źródła ogrzewania w domu.
Do kominka jest doprowadzona pod płytą fundamentową osobna rura i czerpnia do kominka jest usytuowana za tarasem. Wbudowaliśmy ją w dość estetyczny sposób, niemal niewidoczny w konstrukcji elementów tarasu. Wiemy, że tej energii zużywamy mało. Ma docelowo zasilać samochód elektryczny i w tej chwili nadmiar energii, jaki mamy zmagazynowane u dostarczyciela energii, żeby samochód elektryczny przejechał pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. I wiemy, że to całkowicie wystarczy na nasze potrzeby komunikacyjne. Te wszystkie cechy i ogrzewania, i chłodzenia, warto dodać, że one są przy zużyciu prądu i zasilane z fotowoltaiki. I w efekcie roczny rachunek za prąd jest u nas dwieście pięćdziesiąt cztery złote. To jest roczny, czyli w takim przypadku dom nas kosztuje dwadzieścia złotych miesięcznie.